Cześć! Dzisiaj pokażę Wam, jak po angielsku w naturalny sposób powiedzieć jak to. Na przykład jak to nie możesz, albo jak to nie masz czasu. A w drugiej części zobaczymy, jak po angielsku powiedzieć jakim cudem, albo jak to możliwe, że. Na przykład jakim cudem on żyje. Zapraszam do osiemnastego odcinka Naturalnie po angielsku. Zacznijmy od wyrażenia jak to, którego bardzo często używamy, kiedy reagujemy na jakąś świeżą informację albo na przykład na czyjąś odmowę. I załóżmy, że jesteśmy na imprezie i mówimy do naszego amerykańskiego znajomego, żeby jeszcze chwilę został, bo on chce się już wymknąć. Ej, zostań jeszcze chwilę. A on na to: Oh, I wish I could stay, man, but I really can't. O stary, chciałbym zostać, ale nie mogę. No i my teraz reagujemy, no ale jak to nie możesz? Ale jak to będzie po angielsku? W takiej sytuacji instynkt może podpowiedzieć coś takiego. How you can't stay. No bo jak po angielsku to właśnie how. No ale przyznacie, że how you can't stay raczej nie brzmi zbyt zgrabnie. Ewentualnie możemy zrobić pytanie ze słowem why poprzez zaprzeczenie. Why can't you stay? Czyli dlaczego nie możesz zostać? No ale my chcemy jak to nie możesz zostać? Z takim właśnie wyrazem zaskoczenia, wyrzutu i wręcz niedowierzania. I dlatego sięgamy tutaj po bardzo popularne wyrażenie what do you mean? Które znaczy oczywiście co masz na myśli. I zestawiamy je z naszym you can't stay i wychodzi what do you mean you can't stay? I to oczywiście dosłownie znaczy co masz na myśli poprzez to, że nie możesz zostać, ale my to rozumiemy i tłumaczymy właśnie jak to nie możesz zostać. What do you mean you can't stay? Czyli what do you mean ustawiamy bezpośrednio przed kolejnym zdaniem składowym zaczynającym się od podmiotu. Czyli mamy what do you mean, pierwsze zdanie składowe całego wypowiedzenia, a potem you can't stay, drugie zdanie składowe rozpoczynające się właśnie od you i potem reszta zdania. Także pomiędzy tymi częściami nie ma żadnych spójników, łączników, na przykład słowa that. Mamy po prostu what do you mean you can't stay? Jak to nie możesz zostać? No i przykłady można mnożyć. Jeśli pamiętacie, to w ostatnim odcinku mówiliśmy o szefie mafii, który wysłał swoich ludzi na akcję. Chodziło o zlikwidowanie niewygodnego policjanta. No ale okazuje się, że akcja zakończyła się niepowodzeniem. No i teraz oprychy wracają i ze spuszczoną głową mówią do szefa: szefie, on nadal żyje. No i szef w takim zaskoczeniu powie: jak to żyje? Czyli <clears throat> what do you mean he's alive? Albo na przykład jesteście milionerami, co musi być bardzo przyjemne, i mówicie do żony albo męża, wiesz co, na ten jacht, no weź tam trochę z sejfu. A tu się okazuje, że was okradli, sejf jest pusty i w odpowiedzi słyszycie but there is no money in the safe, honey. I wy wtedy what do you mean there's no money in the safe? Jak to nie ma kasy w sejfie? No to teraz zobaczmy, jak po angielsku powiedzieć jakim cudem, albo na przykład jak to możliwe, że. Mówimy tak, kiedy jesteśmy zaskoczeni jakimś stanem rzeczy i interesują nas przyczyny. Wróćmy więc do naszego szefa mafii. Załóżmy, że jego ludzie nie zdążyli mu jeszcze powiedzieć, że akcja się nie powiodła, a w międzyczasie ten policjant, który miał być zlikwidowany, przyszedł do jego siedziby. No i teraz szef, zaskoczony na jego widok, mówi: jakim cudem ty żyjesz?
Jak to możliwe, że żyjesz? No oczywiście można użyć słowa possible i zrobić pytanie how is it possible you're alive? Dosłownie, jak to możliwe, że ty żyjesz? Ale w tym pytaniu brakuje troszeczkę takiego wyrazu, może też tego, mm, tego elementu niedowierzania, no i ono wydaje się troszkę takie przydługawe na taką okazję. Potocznie w takich sytuacjach możemy użyć zwrotu how come, czyli you. How come you're alive? A więc how come, podobnie jak what do you mean, ustawiamy też przed zdaniem składowym rozpoczynającym się od podmiotu, czyli w naszym przypadku you're alive, no i mamy how come you're alive? Jakim cudem ty żyjesz? No to teraz weźmy trochę może mniej przestępczy przykład, bo ostatnio to nic, tylko włamujemy się do banków albo szefujemy mafii. Także załóżmy, że jest piękny wiosenny dzień, świeci słońce, jesteśmy na pikniku. I nagle robi się bardzo zimno i zaczyna padać śnieg, więc mówimy, jak to możliwe, że pada śnieg? Czyli how come it's snowing? Albo na przykład na jakimś bardzo spokojnym skrzyżowaniu dochodzi do stłuczki. I ten uderzony kierowca mówi do tego, który spowodował stłuczkę, jak to możliwe, że pan mnie nie widział? Czyli jakim cudem pan mnie nie widział? Więc znowu, how come you didn't see me? Podsumowując, what do you mean możemy używać w znaczeniu jak to do wyrażania naszego zaskoczenia jakąś świeżą informacją albo na przykład czyjąś odmową. What do you mean you don't have time? Jak to nie masz czasu? Z drugiej strony how come używamy, żeby powiedzieć jakim cudem albo jak to możliwe, że na przykład how come you don't have time? Czyli jak to możliwe, że nie masz czasu. I tutaj koncentrujemy się trochę bardziej na przyczynach tego stanu rzeczy, no bo na przykład wiemy, że ten nasz rozmówca ma właśnie urlop, więc powinien mieć czas. I to wszystko na dzisiaj. Dziękuję za obejrzenie lekcji. Jeżeli Wam się podobała, to zachęcam do subskrybowania angielskiego z Darkiem, lajkowania, komentowania pod filmem. A jeżeli szukacie kursu angielskiej gramatyki, to zapraszam na angielski z darkiem kropka p l. Tam znajdziecie mój kurs. Do zobaczenia w kolejnej lekcji.